Witam Państwa. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów o doświadczeniu nowoczesności w literaturze międzywojennej Polski. Jest to doświadczenie, które dosyć mocno wiąże się z faktem odzyskania przez Polskę niepodległości. Polska niepodległa miała być także Polską nowoczesną, nadganiającą zapóźnienia cywilizacyjne wobec zachodniej Europy. Seweryn Baryka w Przedwiośniu Stefana Żeromskiego, snując marzenia o Polsce szklanych domów, mówi, że będzie to Polska futurystyczna, a więc wychylona ku przyszłości, awangardowa, w tym także znaczeniu, że niejako przewodząca nawet pozostałym państwom Zachodu w rozwoju cywilizacyjnym. Fascynacja nowoczesnością jest charakterystyczna zwłaszcza dla literatury lat dwudziestych i szczególnie dla nurtów awangardowych, futurystów i awangardy krakowskiej. Był w tej fascynacji pogłos no, takiego zainteresowania dla tego, co dzieje się w ówczesnej europejskiej awangardzie, ale także no właśnie rodzaj rozpaczy wynikającej ze świadomości zapóźnienia ówczesnej Polski. Tak to widział przynajmniej Witold Gombrowicz, który pisał już z perspektywy emigracyjnej po drugiej wojnie światowej tak. Awangarda polska była nieuczesana, rozchełstana, bosa, była pokraką z głową rabina, z bosymi nogami wiejskiego chłopca. Była to zapadła, głucha prowincja, która zrozpaczona własną prowincjonalnością zamarzyła zrównać się z Paryżem i Londynem. Koniec cytatu. Tak czy owak, ta polska awangarda z optymizmem i nadzieją patrzyła na zmiany cywilizacyjne. Wierzyła w postęp techniczny, wierzyła w przyszłość, w to, że ona przyniesie nie tylko nowe, ale też lepsze owoce dla Polaków i dla, dla Polski. Tadeusz Peiper, największy chyba entuzjasta nowoczesności lat dwudziestych, pisał: zmieniła się skóra świata, zrodziły się nowe państwa i nowe życie narzuci nowe nakazy. Bakcyl nowoczesności będzie musiał stać się ich totemem. Rozpoczyna się nowa epoka, epoka uścisku z teraźniejszością. Ten uścisk z teraźniejszością był uściskiem z nowoczesnością. Stąd modernolatria, a więc kult nowości i nowoczesności tak charakterystyczny dla literatury lat dwudziestych. W ramach tej modernolatrii mieścił się kult nowego człowieka, który miał wyłonić się z tych przemian, które przynosiła nowoczesna cywilizacja. Ten nowy człowiek to był przede wszystkim homo faber, a więc człowiek pracy, aktywnie przekształcający rzeczywistość, aktywnie przeżywający rzeczywistość, pracujący, którego cechować miała męska wola, jak wówczas mówiono. Jego modelem był inżynier, konstruktor, monter, robotnik, murarz. To byli właśnie ci nowi ludzie, ludzie nowoczesności. Czasem pojawiał się wśród nich także homo ludens, człowiek zabawy, charakteryzujący się takim właśnie kreacyjnym stosunkiem do rzeczywistości podszytym komizmem. Ale to, co łączyło człowieka zabawy i człowieka pracy, człowieka nowoczesnego, to przede wszystkim fakt, że miał być to człowiek wyemancypowany, wyzwolony i to w kilku jakby płaszczyznach. Przede wszystkim wyzwolony od natury. Tadeusz Peiper pisał, cytuję, człowiek dzisiejszy nie korzy się już przed naturą, lecz odnosi się do niej jak do dojnej krowy. Opanował ją i ciągnie z niej zyski, za to z zachwytem patrzy na twory własnej ręki i głowy. Obok wyzwolenia od natury człowiek nowoczesny miał wyzwolić się od tradycji, która jawiła się tutaj jako ciężar zbędny właśnie w drodze ku przyszłości. Wreszcie miał być to człowiek wyzwolony od transcendencji, od metafizyki. Trwam Boga nieba, pisał Julian Przyboś i dodawał w innym wierszu: idziemy zdobywać nieba bladość i purpurę i Bogu wydrzeć z rąk miary grom. Ten człowiek nowoczesny, człowiek wyzwolony czcił przede wszystkim twory własnej ręki, twory nowe i nowoczesne. Miał być kimś, kto afirmuje przemianą współczesności. Awangarda krakowska ustami Tadeusza Peipera mówiła, że ten człowiek przytakuje nowoczesnej scenie życia i w ten sposób miasto staje się dla niego zaczarowaną wyspą nowych wzruszeń, przytakuje nowoczesnym narzędziom życia i w ten sposób maszyna staje się dla niego poetyczną czarodziejką jego rozpalonych słów, snów. A więc miasto, maszyna, do tego dodawano masę jako te trzy M, które miały symbolizować nowe, nowoczesne piękno. Stąd tematami twórczości awangardowej była właśnie wielkomiejska ulica, ale także kinematograf, telefon, dancing, jazz, radio, ogród, ale ogród mechaniczny, praca cieśli czy mecz futbolowy. One były przedmiotem zachwytu i afirmacji, one wywoływały estetyczne olśnienia, budziły nieoczekiwane nowe skojarzenia. Tam odkrywano urodę nowoczesnego ciała, tam zachwycano się szybkością czy funkcjonalnością nowoczesnych, nowoczesnych maszyn. Funkcjonalność, harmonia, rozumność nowoczesności Prowadziły awangardę krakowską do pochwały mózgu w tworzeniu, a więc głoszenia haseł wstydu uczuć, ucieczki od emocjonalności, głoszenia idei rygoru, konstrukcji, apologii, porządku. To było charakterystyczne dla awangardy krakowskiej, inaczej futuryści, którzy nowoczesność widzieli raczej w, w tym, co ona niszczy, a więc w gestach destrukcji, parodii, odrzucania kanonicznych form gatunków i tematów, wyśmiewaniu się z tradycyjnych form literackich. Charakterystyczne było także niszczenie konwencjonalnego piękna, atak na normy ortograficzne, gramatyczne, także atak na logikę i rozum, wreszcie strategia skandalu. Futuryści głosili apologię noży w brzuchu, butów w butonierce, nagiego człowieka w śródmieściu, a nawet rzezi galicyjskiej. Ale równocześnie obok tego zachwytu dla nowoczesności u tychże samych awangardzistów znajdziemy ślady niepokoju czy zwątpienia w nowoczesność. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Aleksander Wat, jeden z czołowych futurystów, pisze poemat prozą Ja z jednej, ja z drugiej strony mego mopso żelaznego piecyka, który jest zapisem takich właściwie onirycznych, gorączkowych snów bohatera tego, tego tekstu, który z jednej strony no, wygłasza pełne rozpaczy autookreślenia typu jestem chodzącą kloaką, rozpacz wyjada na mi serce, ale też opisuje świat, który podobnie jak on sam toczony jest przez jakąś chorobę rozkładu, przez jakąś gorączkę. Szybko domyślamy, że jest to świat w stanie katastrofy metafizycznej, świat, w którym rządzi Judasz, w którym Bóg drży z zimna i samotności, w którym Bóg ma spuchnięte wodniste ciało. A ta katastrofa nie budzi tutaj radości, ale rozpacz. Jeszcze ciekawsze jest właściwie powieść czy opowiadanie, skrót powieści Nogi Izoldy Morgan Brunona Jasińskiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Tutaj miasto nie jest sceną zachwytu, nie jest miejscem, w którym zbiera się takie nowoczesne kwiaty ulicy, jak to chciał Tadeusz Peiper, ale widzimy miasto w takim makabrycznym ujęciu. Oto bohater te, te, tego utworu, inżynier Witold Berg, jest świadkiem wypadku tramwajowego, który obcina nogi pięknej Izoldzie Morgan. Zakochany w niej inżynier zabiera te nogi, które stają się przedmiotem jego niepokojących pieszczot, ale też te nogi zachowują swój nieskazitelny, nieskazitelny kształt. Równocześnie Berg zaczyna bać się maszyn, pracuje w, w elektrowni. Gdy w trybach jednej z tych maszyn zginie robotnik, Berg próbuje niczym nowoczesny Don, Don Kichot wydać walkę maszynie. Aresztowany za sabotaż bohater Nóg Izoldy Morgan wygłasza taki antymaszynowy manifest, mówi, cytuję, maszyna rozrosła się jak pasożyt, przegryzła się we wszystkie zakątki życia, należy zniszczyć maszynę, zniszczyć natychmiast, już nie chcemy, aby ona nas zniszczyła. Ten atak na maszynę, atak na mitologię miasta jest tutaj bardzo charakterystyczny, tak jak szaleństwo, które popada stopniowo inżynier. To był ulubiony bohater nowoczesnych, symbol właśnie ducha czasu, racjonalności i przemian, które obiecywała nowoczesność. Tutaj odsłania się irracjonalizm ludzi nowoczesnych. Tutaj też charakterystyczny jest sam motyw Izoldy Morgan, która przywołuje no, średniowieczny jeszcze symbol miłości, symbol tradycji religijnej także, który tutaj znowu niszczony, profanowany jest przez technikę. Wreszcie zbiór opowiadań Bezrobotny Lucyfer Aleksandra Wata z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. W tytułowym opowiadaniu tego tomu pojawia się na ziemi Lucyfer, próbując znaleźć zajęcie wśród ludzi nowoczesnych i ta propozycja spotyka się z konsekwentnym brakiem zainteresowania. Lucyfer, symbol zła, ale też buntu, indywidualizmu, okazuje się w nowoczesnym, zracjonalizowanym, zdesakralizowanym świecie postacią zbędną. Zbędną, bo z jednej strony zło staje się czymś banalnym, powszechnym i Lucyfer nie jest tutaj postacią atrakcyjną, ale też można powiedzieć, Lucyfer jest bezrobotny, bo współczesny świat już nie jest w stanie odczuwać wartości metafizycznych. Rządzi nim materializm, kult cielesności, merkantylizm. I na tym tle właściwie Lucyfer jest postacią niezrozumiałą, niepotrzebną. On sam zauważa, że moje cuda są dziecinną zabawką wobec zorganizowanego cudu cywilizacji. Mówi, że świat jest bardziej diaboliczny niż, niż on sam. Paradoksalnie w tym opowiadaniu Lucyfer jest najbardziej, można powiedzieć, ludzki. To on zachował człowieczeństwo, to on też jest obrońcą metafizyki. W tym opowiadaniu widać już Elementy katastrofizmu, a więc tego przekonania, że nowoczesność wcale nie przy, przynosi ludzkości emancypacji, wyzwolenia, że ten nowy świat nie będzie światem wspaniałym i szczęśliwym, ale raczej przyniesie zagładę, zagrożenie. To nie wyzwolenie przyniesie nam nowoczesność, zaczynają odkrywać pisarze dwudziestolecia, ale zniewolenie. Nie zaczarowane wyspy będą efektem nowoczesności, ale odczarowany świat. Nie kwiaty ulicy będziemy znajdować w nowoczesnych miastach, ale raczej mrowisko czy jałową ziemię. To będzie pokazywał oczywiście przede wszystkim Stanisław Ignacy Witkiewicz w swoich powieściach, dramatach, ale także eseistyce. Myślę tu o niemytych duszach, esejach pisanych w końcu lat trzydziestych. U Witkacego cały czas mamy do czynienia z krytyką demonów współczesnego, nowoczesnego życia. Kino, kabaret, sport, brydż, radio, dancing są tutaj przedmiotem potępienia, tak samo jak tłum. Szary, anonimowy przypomina kopiec termitów, a nie piękną, funkcjonalnie działającą maszynę. Postęp prowadzi do zmechanizowania, uspołecznienia człowieka, który zatraca zdolność odczuwania tajemnicy istnienia, a tym, a tym samym zatraca zdolność tworzenia sztuki, bycia osobą kreacyjną. Nowoczesność też z perspektywy Witkacego jest wrogiem sztuki. Nie rodzi się z niej nowe piękno, a raczej rodzi się takie piękno, które wkracza w sferę obłędu i perwersji, jest czymś, czymś potwornym. Te katastroficzne wizje nowoczesności, one nasilać się będą w latach trzydziestych. Po entuzjazmie pierwszej dekady, druga dekada już z nieufnością patrzy na nowoczesność. Tu właśnie dominuje wyczekiwanie na katastrofę w nieodległej przyszłości. Tu elementy nowoczesności, miasto, masa, maszyna kojarzone są ze śmiercią, zniszczeniem, wojną, nadchodzącą apokalipsą. Tutaj nie ma wiary w to, że historia jest linearna, że przynosi jakiś postęp w porównaniu z teraźniejszością czy przeszłością. Historia to raczej cykl katastrof, z których ludzkość się odradza, by ponownie stać się ich ofiarą. To widać zwłaszcza w poezji drugiej awangardy, poezji Czesława Miłosza, Józefa Czechowicza, Władysława Sebyły czy Jerzego Zagórskiego, a także w tonacji groteskowej w niektórych wierszach Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, na przykład w Balu u Salomona. Te elementy nowoczesności, swoistą antynowoczesność znajdziemy oczywiście także u Bolesława Leśmiana w jego sławnym wierszu Pejzaż współczesnym, którym ten nowy wyemancypowany człowiek budzi niepokój poety, a nawet w pisarstwie Brunona Schulza. Tu zwróciłbym uwagę na jego eseje Powstają legendy z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, w których Schulz pisał krytycznie o nowoczesnej masie, że ona opiera się tym, którzy prowadzą ją w wielkość, jest wrogiem wybitnej jednostki. Także Schulz krytykował nowoczesny racjonalizm, który przynosi, jak twierdził, restaurację małości, przeciętności, który wprowadza zasadę zrozumiałości, która kawałkuje rzeczywistość, kontroluje rzeczywistość. Widać to także w opowiadaniach Brunona Schulza. W ulicy Krokodyli z tomu Sklepy cynamonowe. Świat nowoczesny to świat po katastrofie, upadły, wybrakowany, zdegradowany, lichy, brudny i niekompletny. Ofiarą tego świata będzie przede wszystkim ojciec głównego bohatera, kupiec bławatny, który przynależy do świata odchodzącego w przeszłość właśnie pod wpływem nowoczesności. Jakub jest tutaj postacią, e, e, która nazywana jest mianem metafizycznego prestidigitatora. Jest zbuntowany wobec tego, co materialne, empiryczne, jest zdolnym wywoływać w świecie elementy jakiejś magii, przywoływać zdegradowaną metafizykę. Charakterystyczny jest też motyw księgi sprofanowanej, zdegradowanej, której nieobecność w świecie współczesnym no, odbija znowu taką wybrakowaną, zdemitologizowaną, zdemitologizowaną, zdesakralizowaną kondycję współczesności. Ten świat nowoczesny budzi z jednej strony krytykę bohatera opowiadań Schulza, ale także budzi uczucia fascynacji. Ten upadek ma przyczynę tyleż natury cywilizacyjnej, co kosmicznej, metafizycznej. Także wpisuje się w tę krytykę nowoczesności oczekiwanie na powrót, powrót Mesjasza, który odbuduje ten zdegradowany, pokawałkowany świat i odsłoni to, co odczarowała czy zasłoniła nowoczesność. No i na koniec tutaj zwrócę uwagę na Ferdydurkę Witolda Gombrowicza, zwłaszcza na ten rozdział, w którym bohater tej powieści przybywa do rodziny Młodziaków, takiej właśnie rodziny nowoczesnej par excellence. Inżynier Młodziak jest tutaj symbolem właśnie człowieka nowoczesnego, racjonalnego, zafascynowanego cywilizacją angielską, liberalizmem, jest czytelnikiem Wellsa, razem z żoną i, i córką głoszą hasła wyzwolenia z tradycji, przesądów, są czy chcą być wyemancypowani, racjonalni, głoszą kult młodości. Ale ich zachowanie wobec bohatera powieści Gombrowicza jest demaskowane przez niego samego jako nieautentyczne, jako równie sztuczne i powierzchowne jak zachowanie konserwatystów, tradycjonalistów. Ostatecznie racjonalność i postępowość młodziaków z jednej strony będzie siłą tyleż emancypującą, co zniewalającą tych, którzy nie chcą poddać się temu kultowi nowoczesności, ale także będzie ambiwalentna, bo to pod tą naskórkowością będą jakby wydobywane przez Józia Kowalskiego elementy no, pierwotności, jakiejś archaiczności i racjonalności, które okażą się trudne do, do wykorzenienia. Więc nowoczesność z biegiem czasu budzi coraz mniej podziwu, coraz więcej lęku w literaturze dwudziestolecia międzywojennego. Dziękuję bardzo. Mówiłem o doświadczeniu nowoczesności w literaturze międzywojennej.